I dzisiaj mamy akcję. Odebrałam Amelkę ze szkoły i słuchajcie, jedziemy do ortodonty.
Cześć.
Bo Amelka cały czas ma aparaty, to już jest drugi.
Tak, jak ja otułam.
Tak, ale dzisiaj pojechaliśmy na konsultację nie do naszej ortodontki, żeby sprawdzić, jak są postępy i co powinniśmy robić dalej, bo straszyła Amelkę bardzo przerażającą operacją, a wolelibyśmy się wstrzymać, chociaż ona chyba jest...
<laughs> Znaczy, nie do końca, że jestem za, ponieważ ja się szczerze mówiąc boję, tak samo jak się boję, bo mam taką wadę zgryz- zgryzu, że mam po pierwsze jakby żuchwę większą niż szczękę i mam po prostu jakby ona jest bardziej do przodu. I mam przez to problemy z gryzieniem. Znaczy, nie mam do końca takiej, że nie potrafię nic przełknąć czy coś, no ale jakby ja sama jak jem, no to potrafię to zauważyć, że mam jakby takie lekkie problemy. Nie są one jakieś gigantyczne, no ale coś tam czuję.
Ale podobno będą się powiększać i już nam zapowiedziano, że w wieku tam osiemnastu dziewiętnastu lat Amelka będzie miała taką obowiązkową operację.
Nie, nie jest obowiązkowa, ona jest też taka...
No ale wszyscy mówią, że raczej musisz ją przejść. Chociaż ja bym y, odmówiła, gdyby to...
Znaczy, czy muszę? Raczej chcę też, ale, ale raczej będę chciała, choć ona też jest przerażająca, już się w ogóle boję, ponieważ mo- jakby moja ciocia jest takim chirurgiem właśnie od szczęki e, i, i mówiła, że to ogólnie jest straszne i to jest straszne i później ci ludzie to po prostu e, wyglądają jak ten i ja po prostu strasznie się bałam i długo się ponoć do siebie dochodzi po takiej operacji, więc no trochę się strasznie boję.
No właśnie i teraz nam zaproponowano inną jeszcze wcześniej, żeby trochę przygotować Amelkę do tamtej w Olsztynie z, ze zrobie-, z, z usypianiem, ze zrobieniem właśnie różnych tam śrub. No i się mega boimy i tak właśnie konsultujemy się w Lublinie z różnymi ortodontami, żeby mieć jakby ogląd na to wszystko. Biedactwo.
Dziś robię dla Was przegląd Empika. Zobaczymy pięć najciekawszych rzeczy, jakie tutaj są. Uwielbiam świeczki i te bardzo od dawna chciałam sobie kupić, tylko że je wolę w...
Dobra, a najlepsze jest to, że Piotrek kupił wszystko do przygotowania takich świeczek. Dokładnie tą formę. Bo...
Wiemy, właśnie miałyśmy, mieliśmy robić razem świeczki. Piotrek, obiecałeś mi świeczki.
Tak, i popatrz. I właśnie Piotrek dokładnie, więc nie musisz ich kupywać, bo Piotrek ci po prostu je zrobi. Ma wosk, ma wszystko.
Właśnie, my, Piotrek, obiecałeś mi robienie świeczek, ja czekam na robienie świeczek, Piotrek.
A co myślisz o takich złotych ozdobach? Takiego jednorożca. Nie, to, Boże, co to jest?
To jest, e, to jest ten...
<laughs> Jednorożec.
E, nie, jaki jednorożec?
Nie, jednorożec to konik.
Ten taki inny jednorożec, ten taki grubszy.
Hipopotam?
Nie, nie hipopotam, ten taki nosorożec.
Nie. Yy, nosorożec.
O, no, e, trochę kiczowaty, ale, e, ale nawet spoko. Dla ciebie świetny.
<laughs> Do twojego pokoju?
Nie, ale do twojego pewnie. Ja chcę wam tylko się wyżalić, że e, my z moją mamą mamy tak <laughs> oddzielne gusty, że e, ja praktycznie wszystko, co moja mama e, uważa za super ładne, <laughs> uważam za średnie. E, to są takie naklejki, które można na przykład sobie położyć, właśnie tutaj są na, e, la, e, na laptopa i tak dalej.
Z sierścią smakuje lepiej, to chyba dla kociarzy. Czytam, bo lubię, dla y, książkarzy.
Dzień dobry! Juli! Jula chciała taki.
Tak? Urodziny ma niedługo.
No.
To już masz jeden z pomysłów.
Ale do mnie już prezent idzie, tylko że z Temu jest na lotnisku od jakichś trzech dni. Boję się, że nie dojdzie. Ja jeszcze ostatnio myślałam o tym, żeby sobie kupić jakiś kalendarz, bo y, ja mam strasznie dużo sprawdzianów, rzeczy i tak dalej i o nich zapominam. I w kalendarzu mogłam sobie po prostu to notować, więc myślałam, żeby sobie kupić właśnie kalendarz na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Więc zobaczymy, może uda mi się znaleźć jakieś cudeńko. Ogólnie chciałabym wam tylko powiedzieć, że dać, dać, jeżeli ogląda ktoś z moich znajomych, to dać taką lekcję sugestię, bo mam niedługo urodziny. Bardzo fajny zestaw za jedyne, obstawiam, że czterysta złotych.
Nie warto być twoim przyjacielem.
Tutaj kolejny przepiękny zestaw, takie kaktuski, ciekawe. Na pewno świetnie by się sprawdził jako prezent na urodziny. Słyszałam bardzo dużo opinii o Clone i wiele ludzi mówi, że Clone jest takie super i w ogóle ten. Nie wiem, ja jeszcze tego nie czytałam, bo ogólnie mam taką zasadę, że raczej staram się trzymać przedziałów wiekowych, to jest szesnaście plus, ale robię takie wyjątki, że maksimum dwa lata, że już zaraz kończę czternaście, a Clone jest szesnaście plus, to może się skuszę. E, ogólnie patrzę na gry, bo ostatnio wyświetliła mi się w, na TikToku taka e, gra, gra Unsolve the Case. Nie wiem, jak ona się po polsku nazywa, ale poznam pewnie po opakowaniu, że z przyjaciółmi dostajecie takie pliki jakby sprawy. Tam chyba jest jeszcze jakaś aplikacja do tego, czy strona. I musicie rozwiązać jakąś sprawę kryminalną. Ja, że ja się ostatnio wciągnęłam strasznie w takie kryminalne y, właśnie jakieś y, filmy i tak dalej. A chcę urządzić niedługo z dziewczynami jakieś nocowanie, to pomyślałam, że mogłabym jej poszukać. Ostatnio, jak były Idzy urodziny, to podjęłam spontaniczną decyzję. Ja po prostu kupuję Dixie. Wzięłam Dixie, kupiłam Dixie i później grałyśmy, tylko to było w Vivo. Grałyśmy przy stoliku koło McDonalda z, <clears throat> McDonalda z dziewczynami w Dixie, bo po prostu mi się przypomniało, że po prostu zawsze w świetlicy, jak ja zostawałam w świetlicy nawet na trochę, to po prostu Dixie to była gra w to, top trzy, kurczę. E, chyba znalazłam tą grę. Nie wiem, czy to jest dokładnie ta, bo tamta była amerykańska, więc musia, musiałam znaleźć jakiś e, zamiennik polski. I znalazłam właśnie tą grę Kroniki. Nie wiem, chyba ją kupię, ale kupię ją przez internet, ponieważ tutaj kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, a w internecie, a w internecie jakby na stronie Empiku tylko sto, więc przebitka cenowa dość duża.
Wolę zamówić przez internet. No ale chyba właśnie sobie zamówię i będę miała na nocowanie, bo wydaje się mega wciągająca. Chciałam zrobić babki w tym roku własnoręcznie i przy okazji chciałam je zrobić z przepisu Meli Modeli. Ona robiła taki e, cytrynowy chlebek, też go chciałam zrobić, bo Mela Modela ma serio super przepisy i uwielbiam je robić, więc e, właśnie jej właśnie cytrynowy chlebek marzyłabym zrobić, plus do tego jeszcze babkę, więc może kupimy e, silikonowe foremki na babkę. Mama mi właśnie uświadomiła, że kalendarz to jednak może być nie najlepszy pomysł, ponieważ zazwyczaj są od stycznia, mamy już połowę marca. No, trochę się spóźniłam. Trochę.
Można od czerwca jeszcze kupić, bo są te dla nauczycieli i uczniów. I wtedy od, tak jakby wrzesień chyba, chyba czerwiec czy lipiec się zaczynają.
O! Brzmi kusząco. Ej, co to jest? Jakby, ej, wygląda zarobiście. To jest chyba takie coś, że właśnie nie wiem, czy składasz tą figurę, czy coś i później ją malujesz. Jakby, ej, wygląda super. Ja bym sobie coś takiego kupiła.
Znaczy czaszka wygląda słabo.
No czaszka masz tak, ale masz tutaj sowę, kotka.
Sowa. Dobra, sowa jest spoko, ale, ale, ale ten brzydal, ten brzydal.
To jest kotek albo piesek. To jest dinozaur.
Dinozaur, aha. Co znowu chcesz?
Patrz, to jest taki jeszcze wilk na przykład. Powiem wam jeszcze tyle, że zdrapywanka to jest marzenie mojego dzieciństwa.
Maki...
Zawsze chciałam mieć zdrapywankę, bo tam zdrapujesz i takie ładne kolorki wychodzą. Mama mi nigdy nie kupiła.
<laughs> Biedna dziewczyna, biedna. Kubuś!
Cześć! No, Kubuś, ogólnie się witamy, już wracamy do domu, bo Piotrek miał zrobić obiadek. Jestem bardzo ciekawa. Nie no, e, mama przygotowała większość e, wcześniej.
Ale miał kaszę ugotować. <laughs>
No, to też bardzo odpowiedzialne zadanie.
No i znaleźć w piwnicy ogórki albo jakąś sałatkę. To, to już są dwa zadania.
Co masz tam, Kubuś? A co to jest? To jest pas? Pas.
Ja wam się tylko poskarżę jeszcze, że Amelka to jest okropna siostra. Serio wam mówię, okropna. Uczy Kubusia e, głupich słów. O!
No nie, nieprawda. Widzisz? Kto cię nauczył słowa pupa?
Ami.
No właśnie.
<laughs> Właśnie! I ja po prostu się z nią kłócę, a ona, ona cały czas po prostu tutaj mi jakieś torpeduje moje zasady wychowawcze.
Pupa.
Amela! Ładnych słów go ucz! Powiedz dziadzio!
Tato.
No, a powiedz na przykład banan.
Jestem już w domu i pokażę wam rzeczy, które kupiłam. E, tak, skusiłam się na Clone. E, szczerze mówiąc, tyle słyszałam o tej książce i wam mówiłam, że tyle poleceń i w ogóle wszyscy się tak zachwycają, że no chcę zobaczyć, czy serio jest taka świetna.
Każdy raczej wie, o czym jest Clone, jest ona na tyle popularna. Poza tym muszę się szykować, ponieważ chyba we wrześniu są targi książki w Lublinie, więc wiecie, trzeba się szykować. <laughs> Przy okazji zerknijcie jeszcze na okładkę, jest ona bardzo e, wiosenna. Ponoć te kwiaty na niej mają jakieś głębsze znaczenie. Aż tak się temu nie przyglądałam nigdy, ponieważ e, nie czytałam tej książki, ale powiem Wam, że ta okładka bardzo też się spodobała mojej mamie i uznała: wow, ale wiosenna, może tą kupisz? <laughs> E, Nie nabijajcie się, bo może to nie jest jakaś super rzecz, ale to jest świetny gadżet, tym bardziej, no kurczę, na Wielkanoc, bo ja uwielbiam piec, jestem w naszej rodzinie odpowiedzialna za pieczenie, mam w ogóle zamiar zrobić tort na moje urodziny, ale to już inna bajka. A wracając do tej rzeczy, jest to te, e, taka foremka na ciastka i w naszej rodzinie moja mama szczególnie upodobała sobie takie maślane, kruche ciasteczka, które są przepyszne, więc postanowiłam, że będę mogła je na Wielkanoc upiec, plus jeszcze będą takimi słodziutkimi kurczaczkami. A skoro już mamy ciastka, to musimy je w czymś trzymać. Ja uwielbiam takie szklane pojemniki, one są tak przepiękne, że no kurczę, no nie mogłam się powstrzymać. No musicie przyznać, że jest piękny, można nim trzymać ciasteczka, jakieś...
A, trzeba otworzyć.
Otworzyć. Ciasteczka, jakieś, e, jakieś inne słodycze, herbatę, cokolwiek i po prostu to wygląda ślicznie.
A jaka cena?
Cena to jest dwadzieścia złotych, więc na taki szklany pojemnik wydaje się być solidny. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało, ale moim zdaniem jest tego warte. Przy okazji jeszcze mogę Wam powiedzieć, bo w Rossmannie są takie pojemniczki właśnie też szklane na płatki kosmetyczne. U Julki w domu przez długi czas były takie i mi się serio to mega, mega podobało. I właśnie miałam namówić moją mamę, czy nie możemy sobie takiego sprezentować, bo u nas płatki kosmetyczne to y, po prostu leżą w tym oryginalnym opakowaniu, a tak wiecie, bardziej wyglądałyby estetycznie, bardziej aesthetic. Kolejna rzecz to jest taka szkatułka, jeszcze w środku ma lusterko, możecie zobaczyć moją mamę. <laughs>
Tak? Nie, poczekaj, nie widać. O, cześć! <laughs>
I powiem Wam, jest ona świetna na, na właśnie lato, znaczy no, w zasadzie na wiosnę. E, mega, mega mi się spodobała, bo ten jest wzorek, no on nie jest taki, nie jest, po, po prostu nie jest brzydki, jest piękna i taka niegłupia. Od dawna chciałam sobie, od dawna chciałam sobie coś kupić na biżuterię, bo u mnie po prostu biżuteria leży w każdym kącie, więc muszę ją jakoś segregować, więc idealnie będzie się nadawać na biżuterię. I jeszcze Wam powiem, że zamówiłam sobie w końcu tą grę, e, którą widziałam w Empiku. No kurczę, no nie mogłam się powstrzymać. Uwiel- jak już Wam mówiłam wcześniej, uwielbiam te zagadki, no a tutaj jest duża przebit- była tam duża przebitka cenowa, więc zamówiłam ją sobie po prostu do paczkomatu, ponoć wysyłają w jeden dzień roboczy, miejmy taką nadzieję, no bo tutaj kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, plus ja mam Empik Premium, więc mam, mam dostawę za darmo, a tam e, sto sześćdziesiąt. No, Dużo więcej musiałabym zapłacić, no ale zobaczymy. Dam wam e, znać w następnym filmie, czy jest fajna. I na dziś to już wszystko. Dajcie znać, czy chcecie więcej moich polecajek e, zakupowych. E, a my widzimy się za tydzień. Buziaczki!